Siemaneczko, siemeczki, witam was z tej strony Kufik. Witam, witam. Jesteśmy dzisiaj na serwerze Expcraft po odnowieniu go, ponieważ już to jest już chyba trzecia edycja. I właśnie tak sobie przechodzę parkura. Nie przechodziłem go jeszcze od czasu nowej edycji, bo pomyślałem, że przejdę go sobie z wami. To są początkowe itemy, dostaje się co 7 dni, 3 koksy. To chyba też, a to jest za przejście jakiego innego parkura, to wam go później też go zademonstruję. Ale na razie te przejdźmy. Pokażę wam od razu, jakie itemy są tutaj w skrzynkach. Czekajcie, zmniejszę sobie wideo dystans na tiny, bo i tak nie robimy tej różnicy. Tan, tan! Muzyczka sobie fajna w tle leci. Wow, gratulacje, brawo! Brawo, Davis. Skąd mam 73 level? Ogólnie, jeżeli na tym serwerze chcecie do gildii, albo chcecie mieć sojusz z moją gildią, to proszę bardzo, napiszcie tylko F-Alli sojusznicy, albo jak będę na serwerze, napiszcie do Opuci albo Infernal Angelsa, że chcecie do gildii. No ale oni mogą też nie wiedzieć i was nie przyjąć. Bum, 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 bum. Ale coś lamy. Ale trudno. <clears throat> Gramy sobie i nagrywamy sobie parkura. Gramy sobie, nagrywamy sobie parkura. Boże, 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 Boże. No nie, ja klamię. Total. Jak nie będę nic mówił, to znaczy się skupiam się na parkerze. Dobrze, tu mamy fair aspekt, 4 koksy. Pyk. Dobra. Idziemy teraz na trudny. Na trudny hard. Nie, trudny to jest chyba. To jest trudny. A tu mi harda zabrali. Zabrali mi harda. Trudno. Uuu. To chyba że tak. Ale to się zaraz obczai i to się zaraz to ogarniemy, ludzie. Zaraz to ogarniemy.
Ale myślę, że dzisiaj skończymy na parkourze trudnym. Tylko, niestety. Ale może inaczej. Poczekajcie chwilkę.
Chrum, chrum. Chrum, chrum.
Dobra, siemanko, już jestem. <laughs>
Chrum, chrum. Chrum, chrum.
Jakbyście słyszeli chrum chrum, to mam świnkę w domu.
Mor.
Świnkę Peppę. Wow, takiej nagrody się nie spodziewałem. O, co jeden dzień. A tamtych nie można co jeden dzień. Dobra, to codziennie będziemy tu przychodzili. O, to jest jakieś special dla mnie. Z cheatingiem. Wow. Jestem ciekawy. Dobra, dobra, nie ma nic, przepraszam, przepraszam, tutaj nic nie ma. Dobra, tutaj nic nie ma, nic nie było. My przeszliśmy wszystkie parkury, widzieliście wszystkie nagrody. Aha, jeszcze miałem pokazać tego parkura, gdzie się dostaje diamentowe spodnie Protection 4. Dobra, to ja już wam go pokazuję. To jest parkour spawnowy, tu o, nie wiem, czy go przechodzić przy was, ja już go przeszłem, mam te spodnie Pro 4, widzieliście, w Ender Chestie. Tutaj nie skakać tu o nie skakać, bo tam będzie trudno z tego miejsca wskoczyć. Radzę skakać od razu tu i tu bez spacji. No ale dobra, tu są Protection, czwóreczka, te spodenki. Dobra, to parkury widzieliście, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się i...